Witajcie kochani w naszym wielkopostnym cyklu. Mam nadzieję, że uda mi się robić względnie krótkie odcinki, że jakoś opanuję swoje gadulstwo i zatrzymam się na tym, co jest najważniejsze. Ale no zobaczymy. W każdym razie do dzieła, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, w ostatnim wpisie, jaki umieściłam, nie wiem, może czytaliście, napisałam oczywiście na Dziedzicach, a także na profilu W Ogniu Słowa, napisałam o zburzeniu fundamentów. I mogło to zabrzmieć dziwnie dla osób, które od lat uważają, że ich fundamentem życia jest wiara, więc co tu burzyć? No właśnie, ale chciałabym zwrócić uwagę na dwie kwestie i później dojść do tej puenty, która nas tutaj najbardziej interesuje. Oczywiście super, że żyjemy wiarą. Jeśli faktycznie żyjemy wiarą, a nie tylko przyzwyczajeniami, tradycjami i tak dalej. Więc super, jeśli dla kogoś fundamentem życia faktycznie jest wiara. Ale, kochani, czasami daje się zauważyć taką sytuację, że my sami sobie wybieramy, co jest fundamentem, co jakby konstytuuje nasze życie religijne. To, że czujemy się ufundowani w wierze, bardzo często zależy od tego, co sami sobie wybierzemy, że to nas akurat funduje w wierze, że to akurat sprawia, że moje życie religijne jest dobre, że to jest mój fundament. Czyli jeśli wypełniam swoje praktyki, może nawet bardzo pobożnie, albo jeśli robię to i to, przecież spełniam to i to, to znaczy, że jestem zakorzeniony w wierze i mam dobre fundamenty. To jest moja wiara, to jest moje życie. A co jeśli nie modliłbyś się w sposób, jaki znasz? Albo nie praktykowałbyś tego, co robisz od dziesiątek lat? To co wówczas? To jest jakiś fundament wiary? Obiektywny fundament wiary, na którym można się oprzeć? Czy już wówczas wszystko wyparowało? Jeśli zmieniłyby się warunki twojego życia, czy nadal obiektywnie istnieje jakiś fundament, na którym można się opierać? A może jeśli nie praktykowałbyś w sposób, który znasz, jaki wybrałeś dla siebie, To może to już wszystko przepadło. No właśnie, moi drodzy, bo my, gdy myślimy o swoich fundamentach wiary, przenosimy akcent na to, co my robimy. Tymczasem fundament, obiektywny fundament leży gdzie indziej. Fundament został położony przez Chrystusa, bez względu na to, czy ktokolwiek z nas kiwnie palcem, czy nie. Czy ktokolwiek z nas będzie coś praktykował, czy nie. Fundament obiektywnie jest w Chrystusie. Bez względu na nasze jakiekolwiek działanie. To już zostało ustanowione i to jest pewnego rodzaju konstans, który jest niezmienny. I teraz, jeśli to nie ja stwarzam swoje fundamenty, to nie ja wytyczam w zasadzie te fundamenty swojej wiary, ale to Chrystus je położył, to jakie w tym wszystkim jest moje zadanie? Otóż przyjąć obdarowanie. Moje praktyki niczego nie dodają temu fundamentowi. Nic, zero, nul. Moje praktyki, działania, moja modlitwa, cokolwiek robię, nazwijmy to w tym życiu religijnym, to to wszystko ma mi jedynie pomóc lepiej przyjmować dar i lepiej go zagłębiać. Dar, który nie zależy ode mnie. Moje zakorzenienie w wierze to jest chrzest. Moim fundamentem jest Chrystus. I to jest, kochani, stan wyjściowy. A to, jak ja później będę Chrystusa poznawać, jaka modlitwa mi w tym pomoże, w czym ja się najlepiej odnajduję, no bo różne są duchowości, to to już jest kwestia drugorzędna, oczywiście bardzo ważna, bo wiemy, że bez modlitwy nie potrafimy tak naprawdę duchowo funkcjonować, bo modlitwa jest naszym zakorzenianiem się w Bogu głębiej i głębiej, właśnie w tym fundamencie. Więc to jest bardzo ważne, ale drugorzędne. Drugorzędne zaraz po tym, by wpierw zobaczyć, że fundamentem jest Chrystus, a nie to, co jakkolwiek zależy ode mnie, czy moje jakieś działania. I druga rzecz, odnośnie fundamentów, które chciałabym w tym Wielkim Poście z wami burzyć, to chciałabym zwrócić waszą uwagę na wszystkie te budowle i sobie też zwracam na to uwagę, Na wszystkie te budowle, które pobudowaliśmy, ale one do niczego nam nie służą. Chciałabym, abyśmy zburzyli wszystkie pseudoświątynie, które wznieśliśmy, ale nie dla ducha. A musimy pamiętać, że jakby dbanie o te wszystkie pseudoświątynie pochłania nasz czas, energię, generuje mnóstwo trosk. A wszystkie one, te pseudoświątynie, są ulotne. No właśnie tutaj wracamy do tytułu książki Hewel. Wszystko jest ulotne prócz Boga. Kochani, wszystko jest ulotne prócz Boga. Niech to zdanie w nas wybrzmi. Te wszystkie, no właśnie pseudoświątynie, dla których niekiedy potrafimy stracić zdrowie, położyć na szali dobro rodziny, położyć na szali nasze człowieczeństwo, te wszystkie pseudoświątynie skończą się. Moi drodzy, niech puentą tego naszego spotkania będzie to krótkie podsumowanie, czyli fundamentem mojego życia w wierze jest Chrystus, nie moje jakiekolwiek praktyki i działania. I druga rzecz. Istnieją w naszym życiu takie budowle, które warto po prostu zburzyć, dać więcej miejsca Duchowi Świętemu. Dziękuję Wam za nasz pierwszy wspólny odcineczek. Zakończmy go króciutką modlitwą i czujmy się posłani. Tak jak kapłan posyła nas po zakończonej mszy świętej, że przyjęliśmy dar i idziemy go roznosić dalej, tak czujmy się właśnie posłani, kiedy przyjmujemy coś do serca, jakąś treść, jakieś dobre słowo, ono dla nas jest budujące, więc budujmy tym dalej, budujmy innych. Ja się właśnie tak czuję, korzystając z tej książki, że przyjmuję coś dla siebie, mój mózg i serce to trawi, myślę o tym w Duchu Świętym i kiedy już przegryzę, przyjmę, staram się właśnie Wam podawać dalej. Więc cokolwiek przyjęliście z tego odcinka, dzielmy się tym. Zakończmy krótką prośbą i dziękczynieniem, jak to święty Paweł mówił, niech będzie balans między uwielbieniem, dziękczynieniem a prośbą. Tak więc dziękujemy Ci, Panie, za ten wspólnie spędzony czas. Dziękuję Ci za wszystkie osoby, które wysłuchują tych krótkich podcastów. Wierzę, że Ty ich tu gromadzisz, że tworzymy wspólnotę, którą Ty jednoczysz. Dziękuję Ci, Panie, za każdą osobę z osobna i proszę Cię, abyś napełniał ją duchem. Proszę Cię, abyś dawał jej światło zrozumienia, poznania, głębszego poznania Ciebie.
Niech każda z tych osób coraz lepiej i wyraźniej widzi ten fundament, który Ty położyłeś, którym Ty jesteś. I daj nam, Panie, łaskę, abyśmy na tym fundamencie budowali. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kochani, ściskam Was i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w następnym odcinku. Z Bogiem.